Dzień dobry, dzień dobry, z tej strony Malwind, witam i zapraszam do kolejnego odcinka z Mass Effecta dwójeczki, jako zła kobieta. A więc pora zacząć kolejny <laughs> Kielce, tak, DLC Hefajstos. Zobaczmy, o co tu chodzi, bo ni cholera nie pamiętam tego DLC.
I have detected an anomaly.
Dobrze. Tutaj. Bogate złoża, a mam to w dupie.
Probe launched. Something on our sensors.
Wykryto anomalię. Skanery namierzyły pojazd badawczy młot, a więc to DLC. Także aktywny magazyn danych, które mogą wskazać miejsce pobytu doktorów Cajca i Oleja. Jej. I robimy to? O, myślałem, że będziemy robić to solo. Taki ładny, czerwony. Kogo by tu wziąć? A, niech będzie. Czerwony team. O, granaty inferno. Cholera, nie mam punktów. No to tyle. Ciepło tu. No, taki trochę Mustafar. Budynek z prefabrykantów.
I don't think the ship is safe. We've run into the Geth far too often. I'm going to stay at the next site with Dr.
Gety?
Aloy. I think we'll be safer there.
Gety. Z tym to się dawno nie mierzyło. Od czasu jedynki praktycznie. Komputer sterowniczy ładowni. Otwieraj. Pyk. Pyk. Easy. No, słabe zabezpieczenia. Poduszkowiec? Poduszkowiec. Chyba. O, jaki ty masz śmieszny hełm tutaj.
Primary systems online.
U, działko.
Welcome to the M44 Hammerhead Infantry Fighting Vehicle. This is your onboard VI.
Okej. No spoko.
Mission objectives located.
Aha.
Caution, guided missile system active.
No spoko. A więc platformówka pojazdem, jej.
Pieniądze. Przynajmniej coś z tego mam, okej.
Obstruction detected.
Uuu! Wyrzutnia rakiet.
Path is now clear.
A czemu to działko jest kurde jak w tych tank destroyerach, niszczycielach czołgów, że się nie obraca lewo-prawo, tylko muszę całym ciałem się obracać? Bullshit. Bullshit, tyle powiem. Easy. O, przecież byłem na obszarze, ty dziadego jeden. Dobra, to mam. A, pewnie miałem tam z dołu zacząć, a ja się już do góry wrąbałem. No co? No dobra, to lepiej zaskoczę na dół. Fuck. Dobra, zacznę tutaj, tak jak powinienem. Ale buja to przeskanowanie, ja pierdzielę. Gorzej niż jakby wiało. Turururu. Dzień dobry. Platformówka pojazdem praktycznie. To taka strasznie łatwa platformówka. Nic nie mówiłem, nic nie mówiłem. Fuck! Brawo ja. I jak ja tam nie doleciałem, to jest dobre pytanie. A, wali mnie to. Po co się bawić? Co się stało? <laughs> Jak kamerę wygięło na chwilę. Okej. Ostatni punkt jest tam. Już się bałem, że nie dolecę. Ja pierdzielę. Siup. Niu. Ostatni punkcik. Fuck you.
That ought to do it.
Okej. I co teraz?
Mission objectives completed.
Okej. Coś za krótkie, żeby to było tylko tyle. Normandia. A, jest. Teraz to potrafi tak długo lecieć w górę. Fajnie. Znaleziono wrak transportu sensor, pozyskano dane badawcze. Co to tyle?
Może tylko tyle? Nie. Wydaje mi się, że było tego więcej.
Fuel reserves at 50%.
Tak, tak, EDI, zdaję sobie z tego sprawę. No dobra. Pora zrobić coś produktywnego w takim razie, tylko co? Tuczankę mi się na razie nie chce lecieć. Jakiś łatwy... O ile tego teraz jest nawalone. To jest DLC, co to na końcu. Tuczanka na razie nie, Cytadela na razie nie. Ilu mnie mam co tam robić? Zniszcz... O! To będzie dobre. Na kopanie krwawej hordzie. I od razu lecimy na walkę. Dobra, Zaid. I... Dobre pytanie kto? Miłanda? No, Miłanda. No. Nie ma co rozdawać. Zielono tu.
I am detecting a large power source inside the base.
I górzyście.
It is probable that destroying it would disrupt the entire facility.
Okej, czyli robimy wjeżdżam i rozjeżdżam. No spoko. Kurde. To fajna lokalizacja na bazę. Ciężko się tu dostać pewnie. Też w dobie statków kosmicznych pewnie nie tak ciężko, ale no. Zbudowanie tego nie mogło być proste.
Heads up.
No siema, Vorcha. <laughs> Ładnie żeś trafił. Rzut o podłogę. Szmatą o podłogę.
Here goes.
Jem.
One less.
Ale tamten jest z głowy. Ten też jest z głowy.
Down you go.
To by się twoje granaty w sumie przydały. No, rzucaj. Bardzo ładnie. Szybko to się chyba nawet odnawia. Bum. No, już myślałem, że nie użyjesz tego. O podłogę.
Fall and die.
Tamten z głowy. A, trzeba zmienić na karabin.
Nie, nie, nie. Namierz mi go łaskawie. Dobra. I został tamten. A dwóch tam jest.
I'll crush them!
Tamten z głowy. Tamten sobie odpalił Armoreira. Albo i nie, skoro tak padł tak szybko. A przed tą misją ulepszyłem sobie karabin bojowy, jak i P... Znaczy nie, no, karabin i PMA. Przez co karabin zadaje 30% więcej obrażeń i ma zwiększoną celność. I chyba czuję tą zwiększoną celność. Nie powiem nie, jest różnica. Dobra, więcej ammo. Apteczka. W górę nie mogę iść.
Hostile.
Murim Wall. Gdzie jest?
Here we go.
Cyk, cyk. Serio, Miranda? Serio? Ech. Nie powiem nie, jest różnica w celności i to sporo. No. Bum. Bardzo ładnie. A zdążyłem jeszcze armor odpalić drugi raz. Jebaniutki. Póki co idzie gładko i przyjemnie. Żebym w końcu był na etapie, gdzie wrogowie przestają być dla mnie realnym problemem. No, trzeba poczekać, aż się kroganie pojawi. Co ty masz na mordzie? Wygląda jak maska zarąbana z postapo złomu. No ale co ja tam wiem. No. Tak trochę.
Watch out!
No jest kroganin. Kalus.
Incoming! Watch out!
Ale dostał ładnego strzału. Jest ich tu więcej. Ej, o podłogę nim, Miranda. O podłogę. O podłogę!
Down you go.
No. Bum. I egzekucja.
Can't target them!
Zajdź, weź możesz tam. To żeś ładnie rzucił.
Shields
O, to była wyrzutnia jeszcze. A, była se krwawa horda w dużym skrócie. Co, wysadzamy? Bum.
Come on, we need to leave.
Dobrze, że mówicie. A nie powinien się spodziewać po wysadzeniu zbiorników z paliwem. To żeśmy uciekli.
We can use this.
Aha. O! Zebrało się automatycznie. Nie, nawet nie widziałem. Spoko. Jakieś pieniądze z tego mamy. O, level upik. No, to gdzie teraz, Shepard, lecimy? Roboty nam nie brakuje w systemie. Baza handlarza cię na razie nie. Pomóż Samarze. Pomóż Jacobowi, uratuj statek przed zagładą, zbadaj bazę. Hefajstos, obecność getów. Zdobądź moduł. Nie, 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 tego nie robimy. Zwerbuj Tali. Lecimy na Omegę pomóc Samarze. Przy okazji sobie zobaczę sklepy na Omedze, bo nie pamiętam, czy czegoś ciekawego tam nie było. Jak tam Omega? Dawno się nie widzieliśmy. Może jakieś questy są dodatkowe. Na co skip. Tego już nie skipnę, bo to loading. Dobra, Samara. Kogo by tu wziąć? Kogo by tu wziąć? A, Tajna. To ja tobie trzymam na to spustoszenie. No ekipa, idziemy. Akurat.
The daily death count on Omega is too high for me to pinpoint an Ardat Yakshi's location.
O.
However, given the reputation of Ardat Yakshi among the Asari, Aria T'Loak may have tracked her movements.
No standardowo trzeba iść do Ari.
Thank you.
Klasyka gatunku. Nie wiesz, co się dzieje, potrzebujesz informacji, idziesz do Ari. Coś się tu zmieniło? Nope.
Aria's so beautiful.
<laughs> Na pewno.
You want to talk? Talk to Aria.
Spoko, mordo. Dawno się nie widzieliśmy, Aria.
What do you need? An Asari fugitive is hiding out here. She's an Ardat Yakshi. We need to find her. I knew it. Nothing leaves a body quite so empty as an Ardat Yakshi does.
Jej.
You haven't taken steps to kill her.
Why would I? She hasn't tried to seduce me. Her last victim was a young girl. Pretty thing. Lived in the tenements near here. That's where I'd start looking.
Dzięki. O, misklik.
An Asari fugitive. I knew it.
You haven't taken steps.
Why? Her last victim. Good luck finding her. Better luck catching her.
To ja nie łapię, ja zabijam. Ja się nie bawię się, za dużo pierdolenia się przy tym. Dobra. To pewnie będzie tam niedaleko sklepów, to sobie od razu zajrzę do sklepów. Więc widzimy się za chwilkę. U, jacyś randomowi Salarianie.
Greetings. I was hoping you'd come by. I'm Ish, and this is Sel. You look like a good person to know.
I can see you're trying to flatter me. Don't.
Of course. Forgive me. You just made me nervous, is all.
Ech.
I heard you talking about us. What do you want?
Please, please, we're all friends here. There's no need for language of that sort.
Nie?
I need skilled, trustworthy people to take care of a little business for me. Nothing illegal, of course, but it's paying work.
Jesteśmy na Omedze, tu nic nie ma legalnego.
Not illegal? I doubt it.
Well, it's certainly legal on Omega. I can't be expected to know the laws of every settlement in the galaxy, can I?
Coś na Omedze nie ma prawa.
I'm not here to run errands for you.
Of course. You're not the type to be interested in work that could change the face of a place like Omega. I'm sorry I bothered you.
Mów, kurde, czego chcesz, żeby ci sprzedam kopa w dupę.
Don't be coy with me, I'm not in the mood.
Ah, my mistake. Of course. Just don't hit me. Certain people here have business deals with people throughout the galaxy. If we were to have information involving those deals, we could make some ripples around here. That's all I'll say.
Find someone else to do your dirty work.
Come see me if you change your mind.
Niezbyt. Nie chcę się zadzierać z Arią. Brzmi to jak głupi pomysł. Co, bo w sumie wezmę questa i po prostu ich sprzedam Ari. Nie jest to zła opcja. Dobra. Coś ciekawego w tych sklepach tu jest. Arot.
Tentatively excited. Welcome, human.
To cygaro w mordzie.
What can I get for you?
I have things to do.
Courteously, have a fine day.
Pakiet amunicji, pancerz Terminusa, czarny buny.
Take a look at my kiosk if you want to buy anything.
Tutaj nic. Powiedz, że ty masz coś ciekawszego. Nie. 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 Niezbyt. Niezbyt. Nie ma tu więcej handlarzy, co nie?
Tu był jeszcze na dole bodajże, ale nie pamiętam gdzie dokładnie. O, tutaj. Amunicja broni ciężkiej, motyka. Kupię sobie tę motykę. Amunicja broni ciężkiej. Nie jest aż tak droga.
This is valuable.
Przyda się.
Investigators on Noveria have uncovered troubling data from the wreckage of Peak 15. Researchers there may have been cloning Rachni genetic material.
Mam nadzieję, że ta motyka będzie dobra, chcę sobie przetestować.
Fortunately, according to council representatives, the experiment produced no living Rachni.
Tutaj co było? To snajperka, ale... Drogie, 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 za drogie. Dobra, trzeba złapać, znaczy co złapać? Zabić jej córeczkę, Samarę. Gdzieś tutaj obok to było. Chyba. Tak coś kojarzę.
Is that Shepard?
Nie.
Shepard's supposed to be dead.
Dokładnie. Dziwne dźwięki. A, jestem debilem, ten tutaj. Dobra, to jak znajdę, to się widzimy. Okej, to chyba będzie tutaj. No, tak mi się zdaje. Nic nie powiecie. Lepa. O.
Are you here about my daughter? My Neph died a week ago and no one seems to care. The medic said it was a brain hemorrhage, but that's not true. It was murder. Someone killed my Neph, my baby.
I'm looking into your daughter's death.
Are you one of Aria's people?
I'm looking into this on my own authority.
No one else on this hellhole station gives a damn that my Neph is dead. If you can do something about it, I'll help you however I can.
Zrobię wszystko.
Did your daughter have a lot of friends?
Not a lot, no. She was shy. Spent most of her time off making her sculptures, not hanging out with friends. Something did change in the last few weeks, though. She started talking about an Asari. Morinth.
I see.
I didn't like her. She kept dragging Neph out to clubs, and I'm pretty sure she gave my daughter drugs.
Samara, does Morinth control her victims with drugs?
She controls them through sheer will.
Możliwe.
The drugs are just a lifestyle. She loves the club, loves the base. She's a hedonist.
Ech.
So this Morinth did hurt my daughter? Is she the one that...
Tak.
I will bring justice to the one that did this.
We swear to you, Neph will rest easy soon.
I hope so. I hope so. <laughs> My baby.
Did Neph hang out anywhere in particular?
She was always quiet working here at home.
Then, a few weeks ago, she started going out all the time to the VIP area of that club down the street.
To jest jakiś klub?
I think you need a password or something to get in there. The change was so sudden. She just seemed tired and distracted when she wasn't around Morinth.
Aha, manipulacja.
What kind of a girl was your daughter?
My Nef had a fire inside her. She was shy, but she was creative and driven and the best girl a mother could hope for.
She was creative. How so?
She was a sculptor.
Czy mówiła, że robiła rzeźby?
Several galleries were interested in her.
Jak ty słuchasz, Samara?
Said her work was fresh.
Do you mind if I examine Nef's room?
I didn't want to disturb anything. Her clothes, her art, her sculptures, everything is the way she left it. The way it will always be. <laughs> My baby is gone. She's gone. <laughs> Thank you. I'm sorry. I just miss her so much.
It's okay. We've all suffered loss.
I know what it means to lose a daughter. I will avenge her.
Thank you. Please, if it helps you find her killer, look through her things.
Mam nadzieję, że znajdziemy tam to hasło.
We will be respectful.
I'll examine her things.
Dobrze, tutaj, że po prostu tutaj się... O kurde, duży ten pokój.
Read the oldest entry.
Hey, Diary, Cycle 34, Orbit 671. There's a lot to talk about. I dropped Jarut's name, and they let me into the VIP room at Afterlife.
Ma włosy typowej Karenówny.
I was sure everyone was staring at me. Then the most beautiful Asari starts dancing near me. She moves like water, form and volume, but shifting, changing. I'm in a trance. Then I'm dancing with her. Later, we went for skewers, and I'm supposed to see her again tomorrow.
Aha.
Read the middle entry.
Cycle 36, orbit 671. <sighs> Am I a freak? Morinth is a girl like me, and she's definitely not human. Just when we dance and the Helix is flowing through me, the way she looks at me, with a hunger, a longing, no one's ever looked at me like that. We kissed tonight.
Read the newest entry.
Mhm.
Cycle 42, orbit 67. She's going to take me to her apartment tonight. Whatever happens, I want to be with her forever.
No i tak też było.
She can sell my pieces. We can live somewhere glamorous, like the women in Vaenia that Vid Morinth likes. How did this happen to me? I'm just dumb trash from Omega.
Yep.
Close the holo journal.
This is Morinth's work. She's attracted to artists and creators. Someone with a spark slightly isolated from their peers. She impresses with sophistication and sex appeal. Then she strikes. The hunt interests her as much as the conquest.
She kills with sex, and I have no plans to sleep with her.
Perhaps you have a right to be glib, Shepard, but caution is wise here. Morinth speaks to you on many levels. Her body tells yours that she'll bring unimaginable ecstasy. Her scent evokes emotions long hidden.
Chodzący afrodyzjak, ta?
Her eyes promise you things you were always scared to ask of another. Her voice whispers to you after she is done speaking.
She sounds like my kind of Asari.
You joke, Shepard, but for all your might, you will be in great danger.
Jej.
Storming her den would be a mistake. She will have 100 escape routes planned. She will go to ground and disappear for 50 years or more.
Z departamentu 10 max.
This is the closest I've ever been.
You sound like you're working your way toward an idea.
Afterlife's VIP section seems her preferred hunting ground. You must go there alone and unarmed.
I'm walking into this place with no gun and no backup?
I will be in the shadows watching, Shepard. You will never be alone. This I swear. But you cannot barge in with guns and allies. Morinth is far too cagey.
Szkoda, szkoda.
She'd simply disappear. This is a subtle, delicate act. Trust me.
She'll come after me.
You can draw Morinth out. She'll certainly flee if she catches sight of me, but she won't be able to resist you.
No zobaczy swoją starą, to na pewno ucieknie.
You are an artist on the battlefield. You have the vital spark that attracts her. Your power will draw her in.
Time's wasting. Let's get over there.
I agree. We can talk more once we're there.
Okej.
Neff made that. A man from some gallery offered me 4 years' salary for it, but I'd never part with it.
Notatka.
Neff, I'm sending you this hologram by the Elcor artist Forta. His work is sublime, but don't stare at it too long or you may go mad. I don't want anything bad to happen to you, love. I can't wait to hear what you think of Forta.
Mhm. Def.
Hello again. Did you find anything? Is there anything I can do to help?
I should go.
Nara. Dobra. Ale kontynuacja będzie już w następnym odcinku, więc dziękuję za oglądanie i do zobaczenia następnym. Hej!